W niedzielę 26 lutego w Ostródzie odbyły się 24. Kaziuki, czyli wydarzenie ku czci świętego Kazimierza. Przedsięwzięcie tradycyjnie cieszyło się zainteresowaniem zarówno mieszkańców, jak i przybyłych specjalnie na ten dzień gości. Ostródzkie Kaziuki zaczęły się od zapalenia zniczy przy tablicy upamiętniającej Mieczysława Czerniawskiego, a następnie została odprawiona msza w kościele pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Po niej odbył się przemarsz ulicami miasta do hali widowiskowo-sportowej Ostródzkiego Centrum Sportu i Rekreacji, gdzie miały miejsce główne uroczystości. To właśnie na hali odbywa się tradycyjne powitanie przedstawicieli Wileńszczyzny.
To już tradycja, że ostródzkie Kaziuki rozpoczynają witanie gości z Wilna i z ziemi wileńskiej. Przyjeżdżają młodzi artyści, pokazują tą piękną kulturę, a ten okres pandemii trochę przerwał nam możliwość takich festiwali, więc widać, że sala jest wypełniona i praktycznie jest to bardzo charakterystyczne nie tylko dla Ostródy, ale również dla całego regionu Warmii i Mazur.
Takie wydarzenia przyczyniają się do promocji regionu, a pełna sala pokazuje, że ludziom brakuje koncertów. Cieszy więc fakt, iż po przerwie pandemicznej wileńskie klimaty ponownie zagościły w Ostródzie.
To też wskazuje na to, że ta impreza i te święto kaziukowe w Ostródzie i w powiecie naszym jest potrzebne. Dlatego jako kierujący tym samorządem od razu podjęliśmy taką decyzję, że będziemy kontynuować po tej przerwie pandemicznej, bo ludzie na te koncerty czekają, na obchody tego święta. Bardzo dużo ludzi ma swoje korzenie na Wileńszczyźnie, którzy tutaj mieszkają w Ostródzie czy to w powiecie naszym ostródzkim. I chociaż przez moment poczują ten klimat Wileńszczyzny i przypomną sobie te momenty, które jeszcze pamiętają z lat dziecinnych i do których chcą wracać.
Zamierzony cel udało się osiągnąć dzięki poruszającym tekstom piosenek, występom wileńskiej młodzieży oraz prezentacji przedmiotów związanych z Wilnem. O humor przybyłych gości zadbała dobrze już wszystkim znana para, czyli ciotka Franukowa i Wincuk.
A jak ty czujesz się?
A czuję się, to wiesz, lepiej nie pytajcie, jak guzik, codziennie do pętlin.